Witajcie na kanale R2D. W poprzednim odcinku przedstawiłem Wam, jak zmieniła się jakość oleju Castrol w wyniku eksploatacji w samochodzie BMW E60. Dzisiaj czas na trzy kolejne marki: Orlen Platinum Expert, Elf Revolution oraz BMW Twin Power Turbo. Do naszej zbiorczej tabelki wpisujemy kilka szczegółów. Po pierwsze, jakie to były dokładnie oleje, klasy lepkościowe oraz jakościowe. Tutaj malutka adnotacja. Olej Elf Revolution nie spełnia klasyfikacji producenta BMW Long Life 04. Następny szczegół do naszej zbiorczej tabeli. Jak długo były eksploatowane nasze oleje w samochodzie, czyli po ilu kilometrach nastąpiła wymiana na nowy. Na marginesie więcej o samochodzie, który poddajemy ocenie BMW E60, było w poprzednim odcinku, link w opisie filmu. Kolejna sprawa to charakterystyka użytkownika. Tutaj wciąż bez zmian, ten sam właściciel pojazdu, tylko co rok starszy. W końcu kluczowa sprawa, jaka była lepkość badanych olejów świeżych, nowo zakupionych i jaka była lepkość oleju po wskazanych przebiegach. W wyniku przeprowadzonych badań laboratoryjnych lepkość olejów świeżych w 40 stopniach Celsjusza oscylowała w okolicach 70, jednostki celowo pomijam, ponieważ je mamy tutaj w tabeli podane. W 100 stopniach Celsjusza oscylowała w okolicach 12. Po zbadanych przebiegach, czyli powyżej 15 tysięcy kilometrów, szczegóły mamy podane w tabeli, lepkość w 40 stopniach Celsjusza zmniejszyła się w granicach od 40 do 50%. Lepkość w 100 stopniach Celsjusza zmniejszyła się o około 1/3. Do tej pory względnie najlepiej zachował się olej Elf Revolution. Natomiast ogólnie sytuacja wygląda bardzo nieciekawie, bo olej nie spełnia kompletnie wyjściowych założeń dotyczących klasy lepkości. Można dywagować nad przyczynami takiego stanu rzeczy i oczywiście jest tutaj sporo wyjaśnień w tym obszarze, natomiast celem tego kanału nie jest wchodzenie w zbyt duże detale, przynajmniej w tej części prezentacyjnej. Myślę, że przyjdzie odpowiedni czas, pojawi się taka sposobność, żeby nagrać trochę więcej filmów na temat potencjalnych źródeł takiej sytuacji. Kolejny odcinek to historia tego samego samochodu po aplikacji oleju Motul. Już teraz zapraszam, do zobaczenia, cześć!